Garnek chciał tu wejść, no ale umarł.
Na śmierć?
Tak.
Masz go?
Nie, czają się, wiesz, yy, trzech na górze i wszyscy obstalowują wyjście. Jeden obstalowuje okno, zaraz go pierdolę tak, że się nie spodziewa.
Nie wiem, jak go tam sieknąć. Rzuciłem dwa granaty.
Bez, bez szpary. Czekaj, czekaj, już go mam, już go zaraz wyciągnę.
Masz go?
Ta, dwóch. Yy, czysto. Tylko uważaj, P D M A. Nie byłaś, nie byłaś? P D M A była na wyjściu.
Uważaj.
Nie wiem, jest jeszcze? Nie ma. O, jest, jest. Na schodach. <laughs> Dobra, zakłócacz idzie na górę. Nie widzą mnie.
Nie ma jak dostać dziewięćdziesiąt pięć asysty, bo...
Kurwa mać.
Kładę. Ale akurat przechodziłem tu z tragarzami. Dostałem za to pocisk kierowany.
<laughs> No, dobra. To było, to było dobre, kurwa. Ruski. Ruski capie.
Leci kierownik. Yy, na swoim respie ich jest tam dużo. Ha! Trzech trafionych. Warwa. Tango Hotel. To jest skrót od czego? T H.
Nie wiem.
Bomba kluska czy ten? Czy dron?
Kierownik. Oj, Zajer, przepraszam.
No jeszcze <laughs> Tomek mu poprawił.
O, i wiesz co, trafienie jego jest więcej warte niż piętnastu tych szeregowych zwykłych.
Mówię, dobra, no.
Tu idzie od wąs przejście.
Kurwa. Kolejna asysta w dupę kopana.
Jestem przy mostku.
A.
E B R-a, takie pyk, pyk i leży? Uważaj tutaj.
Nie, to nasi są już wybiegli, wiesz. Rabbit lol.
O co mu chodzi z tym królikiem?
Jaki rabbit? Przecież on kurwa skakał jak debil.
Teraz tamten przybiegł, o, no już ktoś kogoś jebnął.
E, północny teraz, tak? Co mówicie? Bomba kluska czy dron?
Na snajperski kluska.
Rób jak uważasz.
Leć. Rozpierdol skurwysynów.
Kurwa.
A! Nawet miny nie trafiłem.
No i idź pan w chuj.
Yy, słyszę tego. Ninja.
O.
Ja.
Tomek mi wszystkich zabrał.
Kurwa. Gdzie jesteś, zielony? Umarł. Ale jajca.
<laughs>
Ja, ja chyba na minusie jestem.
Zgarnąłeś nagrodę Pulitzera.
Tak. <laughs> Wszystkich mi zabijali sprzed nosa.
<laughs> Wynik masz dobry.
Ale zobacz, ile punktów za asysty. No człowiek, ja non stop strzelam sobie.